Cześć, witajcie, ja jestem Faust i witam was ponownie w Granadzie. No i co, gramy dalej, mamy całkiem niezłą armię, zastanawiam się już nad przerzuceniem na przykład jej do Francji i atak od północy na Hiszpanię, ale mogłoby być to ryzykowne z tego względu, że Ottomani mogą dołączyć. No i atak na Hiszpanię nie jest taki prosty, albowiem ma ona mm, bardzo potężne sojusze, między innymi z Burgundią i z Polską. Polska jeszcze nie jest tak problematyczna jak Burgundia, e, więc no właśnie. Jak wygląda armia? Polska dziewięćdziesiąt cztery tysiące, Hiszpania siedemdziesiąt osiem, Francja tylko sześćdziesiąt dwa, no i Burgundia pięćdziesiąt cztery. Więc niestety y, Francja zajęłaby się najprawdopodobniej Burgundią, a Hiszpania przyszłaby i by nas zniszczyła. No więc to raczej nie wchodzi w grę. Dobra, więc na razie może się powstrzymam od czegokolwiek. Rozbuduję jeszcze bardziej kraj. E, armia, mógłbym dorzucić sobie jeszcze kilka oddziałów. Mm, piechota by była w sumie ok, tak mi się wydaje. Chociaż no nie wiem. Już mam wystarczająco dużą armię, jak będę szedł na wojnę, to może. E, dobrze by było na przykład troszkę Etiopię pobić. Damy sobie Fort Defense, bo nie wiadomo, czy ktoś nas nie zaatakuje. E, albo Hedżaz. Albo Hasa. Hasa nas lubi, o dziwo. Poprawiliśmy relacje z Hasą. Nie wiem, czy może nie zrobić sobie sojuszu z Hasą. Bo mogę. A skoro mogę, to czemu by nie? Diplomatic Technology spadnie koszt. Okej, wezmę. Um, czemu mogę trzymać aż tak dużo punktów? Czy to jest związane z tym, że nie? Teraz będzie Global Trade. O proszę. No raczej nie zapowiada się, żebym jakoś blisko siebie miał najważniejszy trade node. Chyba że Sevilla będzie na... Ej, Sevilla wygląda na to, że może być najbogatszym trade node'em. Um, no i to by było spoko, jakby na przykład wydarzyło się to u mnie. Czy mógłbym wpłynąć na przykład na Maroko i nakazać im zerwać sojusz? O, muszę mieć pozytywny prestiż. No niestety w tym momencie jest on dosyć niski. Dobrze by było przez to właśnie zaatakować e, Hasę. O, bez pozytywnego prestiżu nic nie zrobię. Hmm. No to już jest troszkę smutne, bo... Dobra, chyba weźmiemy już od razu e, tą technologię, żeby jeszcze bardziej spadek korupcji sobie zatrzymać. E, I chyba zaatakujemy Etiopię, tak mi się wydaje. Declare war, no to zaraz Spy Network poleci. E, od Maroka już nie potrzebuję. Teraz tak, podzielicie się na dwa.
Dobra. Um, Regiment Cost nie jest aż tak ważną technologią, za to na przykład następne, e, następna artyleria jest bardzo ważną technologią, więc na pewno zaoszczędzę sobie punkty na to. E, administracyjna technologia by się przydała, przydałyby się te idee w końcu. Czy te idee naprawdę już milion lat na nie czekam, no. Um, terytoria jakby się nam troszkę zwiększyły, więc mógłbym troszkę, e, że tak powiem, sobie dodać. Ale myślę, że to nie jest na razie jakoś ważne bardzo. Dobra. Mógłbym zrobić w sumie gdzieś tutaj fort, na przykład w Suezie. Tutaj jest jakaś rzeka. Terrain, simple terrain. Nie. W Kairze teoretycznie Asyut Quena jest najlepszym miejscem. Aleksandria już tutaj blokuje. Kurczę. Dobra, na razie niech to tak zostanie. No to co, zaraz atakujemy. Potrzebuję jeszcze punktów. E, trochę hajsu niech zostawię sobie jakby w naddatku, żebym miał trochę więcej. Czy jakieś, mm, jakieś manufaktury są naprawdę korzystne? Nie widzę zbytnio. Tutaj tym bardziej. O, zero trzydzieści dwa tutaj teoretycznie coś, coś by było ok. zero szesnaście, zero dwadzieścia dziewięć też mniej więcej. O, zero pięćdziesiąt cztery, zero pięćdziesiąt cztery. To są e, manufaktury, które chcę zbudować. Tlemcen mm, i Oran. W takim razie może warto by było zaoszczędzić najpierw na te dwie manufaktury i dopiero zaatakować Etiopię. Tak mi się wydaje. Dodatkowo mają jakąś rebelię, więc tym lepiej dla nas. E, plus istnieje Kafa. Założę się, że tak, ma sojusz z Etiopią, tylko dlatego istnieje. Mm, ile oni to mają procent do zjedzenia? czterdzieści cztery, czyli jako e, bez ko-beligerenta będzie osiemdziesiąt osiem, więc będę mógł normalnie ich zwasalizować. Tym lepiej, mm, będę mógł później ich wchłonąć sobie powoli. To bardzo lubię. Dobra, tu jest wszystko w porządku. O, co my tutaj mamy? Desires of the Flesh. Coś tam, coś tam, coś tam. Zapłacić. Um, czy wymienić żonkę? Wymienię sobie żonkę, trzy, pięć, dwa będzie ok. Pysznie. To Everlasting Friendship gdzie? Wadi Halfa. Stąd pochodzi nasza nowa żonka, ok, spoko. W sumie wygląda całkiem nieźle. Nawet jakbym mógł, to bym ją trzymał na, na ten. I też jest well connected.
Trzymałbym ją na regencję, no ale nie ma to większego znaczenia. Dobra. Mm, Chambered Demicanon. Pięknie. Um, dobra, zapłacimy hajs. Okay, wygląda na to, że na razie nie zbuduję drugiej manufaktury, bo już mogę mieć claima. Na co, na co będę claimował? O, to jest pytanie. E, a claimował będę na development. Soba jest ładna. Sobę posiada Funj. Do niego mógłbym jakoś tutaj się dostać, na przykład przez Bajudę, ale to za darmo, to nie ma znaczenia. E, wygląda na to, że zrobię sobie claima na Aksum. Jakoś się wgryzę w dół, może w Gonder, może w Szewę. Zobaczymy. No to co, claim na Aksum. E, force limit trochę niski. To samo tutaj chyba, no właśnie. Goddammit. Dobra, nic z tym nie zrobię. Więc Army Maintenance na maksa. Um, no i zaraz lecimy do ataku. Um, potrzebuję generała. jeden, dwa, dwa, jeden nie jest najgorszy. Damy go sobie na przykład tutaj właśnie. No i dobra. Powinno być ok. E, sojusze, Kaffa tylko, więc luz. O nie. Ile tam jest ludzi? Bardzo dużo, więc płacimy pięćdziesiąt dukatów. Kurczę, no. I akurat myślę, że jak skończymy e, robotę z Etiopią, to będziemy mogli już się wgryzać w Afrykę Zachodnią. Dobra, hajs płynie bardzo powoli. Mam lekki naddatek. No bardzo lekki, że tak powiem. No i chyba możemy wypowiadać już wojnę. Declare War, Aksum, Kaffa. Czy Kaffa ma jakichś innych sojuszników? Nie. No to możemy ją nawet z co-belligerentować. I jazda. Okej. Szybka wbita. Eee, wróg ma znacznie mniej wojska, więc nie powinno być problemu. No i plus jest taki, że mamy przewagę trzech e, technologii, co jest bardzo, bardzo dużą przewagą. To jednak no jest znaczna, e, znaczna różnica, że tak powiem. Dobra, powoli w tę stronę się przesuwajmy. Gdzie oni mogą być? Mogą być gdzieś tutaj pewnie. Na pewno chcę zająć najpierw zachodnią część, żeby później w te górskie tereny łatwiej mi się wchodziło. No ale to za chwilę się tym zajmiemy. Okej, ty idź tutaj, a ty na Jazirę. Um, dobra. Mongolia ma internale. Bardzo bym chciał wziąć jeszcze administracyjną szesnastą przed, e, przed, przed, przed następną instytucją. Okej.
Rozdzielcie się i wejdźcie na te dwie prowincje. I wojsko etiopskie poszło tam na górę. Um, mógłbym spróbować tym mniejszym stakiem z nimi zawalczyć, ewentualnie zebrać tutaj więcej niż jeden stack. Um, tutaj są góry, więc wolałbym się nie wbijać. dwudziesty czwarty, dwudziesty ósmy. To nie jest dobra bitwa. Hmm. Ale to już jest dobra bitwa. E, tutaj już można by zawalczyć. To jest Gonder góry, ale em, to jest tylko dziesięć tysięcy, więc raczej powinni szybko spłynąć. No i tu już jest gorzej, bo doszło wsparcie, a ja wsparcia nie mam. Dobra, zrobimy forset i zobaczymy. dwudziesty siódmy. No te kilka dni mogę poczekać jeszcze. O, chyba nie, jednak nie. No, dołączyli. Wygram to wygram, ale dosyć kosztowna e, bitwa. Szczególnie jak ma generała trzy pięć. Trzeba im przyznać, że... O, i przegrałem dodatkowo. U, to nie jest w takim razie dobra bitwa. Jest bardzo niedobra bitwa. Ej, oni są naprawdę silni. A w takim razie wycofajmy się i to jak najdalej. Dobra, tą armię też musimy w takim razie wycofać. No, jest, jest trudniej niż myślałem, okej. Troszkę murzynów e, znieważyłem. Myślałem, że padną znacznie łatwiej, a tu jednak zrobili mi niezłe zaskoczenie. W takim razie będziemy potrzebowali gościa lepszego niż e, Reinforce Speed. E, dobra, co my tutaj mamy? Mm, osiem dwa pięć, a tu osiemnaście dwa pięć. I mamy osiem dwa pięć. To jest druga połówka tego chyba. Dobra, to ty idź tutaj, a ty idź tutaj. I zaraz to załatwimy. Dyscyplina. Pysznie. sto pięć procent dyscypliny, bo tego mi w sumie najbardziej brakuje. E, teraz tak, tutaj jednostki się już robią. Dobra, chodźcie tu i tu. Na przykład na Butanę. Dobrze by było złapać jakąś oddzielną armię etiopską. Tylko kurczę, nie mam tutaj żadnego fortu na przykład. Dobra, no to tą armią wejdę na fort. Zobaczymy też, czego będę potrzebował do siege'owania go.
Okej, wejdę też tutaj. On tam mi będzie... Wiadomo, zniszczmy tą galejkę, jest i tak bezużyteczna. Ile potrzebuję artylerii? dziesięć. Ile tutaj mam? pięć akurat, więc wyślijmy. Tylko no niestety nie w pełni zregenerowane dziesięć, ale no zawsze coś. Eee, teraz tak, ile kosztowała mnie tamta bitwa? siedem aż. No to sporo w sumie. A Juran wysyła mi darmowy hajs, chętnie wezmę. E, teraz tak. Tutaj nic, tutaj jest też ok, dobra. Um, tutaj może na razie nie jest to najmądrzejsze, więc zrobimy tak i... A, tu nie przejdę. To może po prostu przytrzymam wojsko w jednym miejscu. Tutaj puszczę tak. I jakoś może się zbierzemy. O, ligi się pojawiły nam. E, I teoretycznie mogę dołączyć do którejś z lig. Mm, oczywiście dołączę do przeciwnej niż... Um, o, co my tutaj mamy? Gdzie idziemy? Na minus idziemy. O, proszę. Portugalia wezwała do krucjaty na nas. To niedobrze. W takim razie muszę poczekać, aż się to skończy. Dobra, teraz przejdźmy tutaj i pooblegajmy trochę wroga. No nie jest to najłatwiejsza wojna. Um, jak, nie jest na pewno tak łatwa, jakby mi się wydawało na początku. Kaffa poszła gdzieś tam na górę sobie. Mógłbym tą Kaffę w sumie złapać i zabić. Okej, Senar zdobyty. Więc mogę jakby porozsyłać ludzi tutaj na te mniejsze prowincje. Okej. Idź na Aksum. A, no dobra, ty idziesz na Semien, to ty idź na Aksum. Okej. Też się przemieszczają. Odbiję sobie te prowincje. No, ja tam nie jestem jakoś zrozpaczony przebiegiem. Potrzebuję tylko... O, wbija się we mnie, tak? Kiedy? piętnasty. Ucieknę siódmego, a bez ucieknę dziewiątego. No dobra.
Więc zastosuję szybką ucieczkę. dwudziesty trzeci, dwudziesty szósty. Lidera nie wezmę. Forced March, dwudziesty trzeci, dwudziesty trzeci. dwudziesty trzeci, dwudziesty trzeci, trzydziesty. God damn it. Dobra, trzeba będzie w takim razie się tam przejść. Ty idź oblegać, ty też. Może to wystarczy. A może i nie. Dobra. O, wygląda na to, że tamta armia uciekła. Więc może się tutaj jakoś połączymy. Czekamy, aż się może we mnie wbiją. Mm, ty, gościu, powinieneś oblegać razem z tą armią, bo masz siege'a. Ta mini armia powinna iść w tłuc tej mini armii. Raczej powinni sobie dać radę. To nie są dobre tereny do walki. Powinienem wejść na Aksum może. I na Gonder również. Okej, nic się nie dzieje. O, przegrałem bitwę jednak. Co, co ta Kaffa? Czy ona ma... dwunasty ma. Co się dzieje? A, oni mają tego lidera trzy pięć. To by wiele tłumaczyło w sumie. Ale też się wycofali, spoko. E, Okej, i tam już na górze mógłbym walczyć, bo tam są tereny dosyć, że tak powiem, no nie tak bezpieczne. Dobra, zbierzmy armię i zaatakujmy tą dwudziestkę czwórkę. Oni tam mają jeden trzy jeden, też mam jeden manewera. Okej. I atak. Pysznie. Ze stack wipe'em? Nie, ale też ładne zwycięstwo. Wycofują się gdzieś w tę stronę. Zgaduję, że gdzieś tutaj w dół. Dobra, spróbuję Kafę e, szybko wyrzucić z tej wojny, bo mają tego świetnego generała. Fajnie by było, jakby udało mi się go zwasalizować. Granted Monopolies dla merchantów. Dam im znowu w sumie. I teraz już będą grzeczni. Okej, Szewa padła, pewnie idą do Velatei. Nie, poszli do Janjiro. Nie wiem, czy to mądry pomysł. Atakować. Nie jest to mądry pomysł, ale już go zrealizowałem. No okej, i tak wygraliśmy. Cofują się gdzieś tutaj w dół. No ja nic z tym nie zrobię. Eee, Kaffa kupuje jakieś rzeczy. Co ta Kaffa? Co ta Kaffa tutaj wyprawia? Um, zresztą to nie ma większego znaczenia.
Okej, mógłbym już pisować, ale mam dużo manpowera i na pewno chcę kawę z tej wojny. E, więc idziemy w tamtą stronę. Oblegać więcej rzeczy. Okej, mogę już oblegać tutaj kawę. Tutaj rzucimy jednego człowieka na gambelę. Tu nie przejdę, na Harer mogę już przejść. Okej, on od, odbija sobie północ. Więc my zrobimy taki trik. I skoczymy na Harer. Teraz pomyślmy, um, sprawdźmy może najlepiej, co chcemy zabrać. Na, pe- na pewno chcemy Bajudę, e, El Obeid, żeby mieć e, dojście do Funżu. Um, I teraz tak, Aksum, Semien Enderta, Gonder, Gojam, Wolo, Lasta. Um, I może na przykład Tegali. No i to jest chyba wszystko, co chcę od, um, od, od, od Etiopii. You have to accept this, czy nie? Oczywiście, że akceptujemy. Nie chcę korupcji dodatkowej. Dobra, tutaj oblężenia idą sobie powoli. Ilubador zdobyty. Czy mogę już cię zwasalizować? Grenadan wasal. Nie. Jeszcze nie. Um, jak dopiero pewnie padnie Kaffa. No to poczekamy chwilę. Tutaj cały czas trwają oblężenia. W sumie mógłbym się wbić w tą mini armię. Tylko że nie mam lidera, kurczę. Dobra, zrobimy tak i przeniesiemy lidera na górę. Zrobimy tak i przeniesiemy trochę wojska na górę. O, jestem wykapowany na punktach, kurczę, dyplomatycznych. Trzeba coś z tym zrobić. E, tutaj nic nie dodam. Mm, co mogę zrobić? No nie chciałbym iść w te kolonizacyjne. Czy mam już kolonię? Tak. To w sumie nie potrzebuję już kolonii. E, usunę sobie ten exploration. E, I dorzucę sobie diplomatic czy trade. Diplomatic czy trade, a może maritime. A może espionage. A może jednak diplomatic influence. Tego nie przemyślałem w sumie. Exploration nie wydają się takie złe w tym momencie. Nie, chyba wezmę dyplomatyki.
Mm, no może nie. Może trade'y właśnie. A może nie. Maritime są spoko z tego względu, że e, naprawdę zwiększają, no właśnie, force limit, e, blokady, mogą się naprawiać, e, mogą się naprawiać statki, nie będąc zadokowane w porcie. Mógłbym zrobić ładną flotyllę, która byłaby całkiem potężna na Morzu Śródziemnym. Flota skierowana tylko i wyłącznie na tą stronę Morza Śródziemnego. Ale z drugiej strony trade'y były bardzo użyteczne. Dobra, wezmę trade'y chyba jak zwykle. Ja tam lubię w trade'y często wchodzić, ok? I teraz tak. Teraz możemy się trochę pobawić. Albowiem możemy przerzucić z Tunisu do Safi. Ale już i tak wszystko przechodzi. To ewentualnie mógłbym zbierać sobie w Tunisie. O, i to mi się podoba. siedem dukatów. Zwiększyłem o kilka dukatów e, mój przychód. Very nice. Dobra, rzućmy w takim razie te piętnaście tysięcy tam na górę. No, już odpuścili. W takim razie nie ma już większej potrzeby. E, o tej armii małej zapomniałem. Trzeba ją w takim razie jakoś przerzucić tutaj na dół. Ewentualnie odbiję sobie centralny Egipt. Oni tu idą na mnie. Hmm. Może zdążę e, zdobyć e, Kafę. Okej, Kafa zdobyta. W takim razie ty należysz teraz do mnie. Dawaj pieniądze przy okazji. E, claimy niech zostaną, nic nie wypuszczaj. Pysznie, należysz do mnie. Jesteś teraz w tej wojnie? Nie. Nie mogę cię w żaden sposób wezwać, więc no cóż. E, czy Kafa mnie nienawidzi? Nie. Są całkiem, całkiem są grzeczni. Tym lepiej. Poprawimy sobie z nimi relacje. E, I teraz tak. Ty idź tu, ty idź tu. Ty tu, a ty tu. Ile mamy minutek? dwadzieścia cztery. Dobra, no to myślę, że to wystarczy. Chyba już wiele, wielu z was czekało w, na moment, w którym wbiję się w Etiopię. No to widzicie, wbiję się w Etiopię. Sprawdźmy jeszcze na koniec odcinka Ledger. Kto jest najlepszy? Ottomania osiemdziesiąt, Hiszpania osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, Hiszpania osiemdziesiąt dwa, e, Polska sześćdziesiąt, Francja niestety tylko czterdzieści i o dziwo, jestem na równi z Francją. Ciekawe, ciekawe. Chodzi o technologię, e, jestem, jestem na szczycie. Jestem ex aequo na pierwszym miejscu, pysznie. Militaria to troszkę gorzej, ale nie jestem tak daleko, albowiem jestem tuż za Mingiem. Więc myślę, że jak tylko ukończymy nasze e, quantity, będziemy mieli znacznie większą armię.
A tymczasem, moi drodzy, dzięki za oglądanie, to było na tyle i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, pa pa!